Do najsilniej zurbanizowanych gmin powiatu częstochowskiego należy Poczesna. Cechuje się wysoką gęstością zaludnienia i dużą koncentracją osadnictwa. Zajmuje obszar ponad sześćdziesięciu kilometrów kwadratowych. Sąsiaduje między innymi z miastem Częstochowa. Na terenie gminy funkcjonuje piętnaście sołectw oraz jedno osiedle. Zdaniem tutejszych władz samorządowych w okresie rządów Prawa i Sprawiedliwości Poczesna i jej najbliższe okolice przeżywają prawdziwy renesans.
W tej chwili gmina Poczesna to jest wielki plac budowy, bo w, praktycznie jakbyśmy się przemieścili, to w każdym sołectwie coś się dzieje i gdyby nie wsparcie właśnie z, z programów rządowych, to te inwestycje by były niemożliwe. Mam tu na myśli na przykład niedawno oddane boisko w Zawodziu do piłki nożnej, pięknie zrobione w terenie takim, gdzie ktoś może wcześniej by nie myślał, że takie piękne boisko może powstać.
Jest to gmina o dość dużej ilości mieszkańców, bo ponad dwanaście tysięcy. I otóż teraz właśnie dzięki Prawu i Sprawiedliwości może się ta gmina rozwijać. Między innymi stawia włodarz z Radą Gminy, ale oczywiście pozyskując olbrzymie pieniądze z rządowych funduszy, chociażby na budowę sali gimnastycznej przy zespole przedszkolno-szkolnym, gdzie to jest no, przepiękna inwestycja, inwestycja, która daje możliwość rozwoju, szansę fizyczności młodego pokolenia, ale i nie tylko, bo w środowiskach wiejskich właśnie sale gimnastyczne są tym miejscem, gdzie można, można spotykać się, można organizować różnego rodzaju eventy i ponad sześć milionów to jest bardzo duża kwota.
Kończymy część taką kubaturową budynku, który tak potocznie nazywamy Olimpia dwa w Hucie Starej B. Jest to budynek, który będzie służył dla społeczności lokalnej, dla sportu i również dla organizacji, które tam działają.
Ze względu na położenie w strefie podmiejskiej Częstochowy, Poczesna wyposażona jest w wiele urządzeń i obiektów o znaczeniu ponadlokalnym, w tym niezbędnych dla obsługi aglomeracji miejskiej. Ważnym elementem usytuowania geograficznego są drogi o randze między innymi krajowej. W całej gminie jest sieć wodociągowa, elektryczna, gazowa i telekomunikacyjna oraz w dużej mierze sieć kanalizacyjna.
Do mieszkańców gminy Poczesna trafiło, proszę Państwa, odkąd rządzi Prawo i Sprawiedliwość, oczywiście na wszystkie programy, zarówno te rodzinne, Rodzina pięćset plus, czy kapitał opiekuńczy, czy różnego rodzaju programy inwestycyjne, ale również i szkolne, trafiło ponad sto dwadzieścia dziewięć milionów, gdzie mieszkańców mamy dwanaście tysięcy sześćset. Proszę Państwa, matematyka jest jednoznaczna, a chęć pomocy, tak żeby żyło się w każdym miejscu w naszej e, Polsce dobrze, mówi sama za siebie.
Dzieje gminy Poczesna sięgają odległych czasów. Najstarsze wzmianki dotyczące Huty Starej, Nierady i Nowej Wsi pochodzą z osiemnastego wieku.